Witam tu Aristejo i moja potężna armia szykująca się do pojedynku. Tutaj. Chodźcie, chodźcie. Okej. Skrzyneczka, ale niestety miejsce niezbyt ciekawe. Na pewno podpalimy. Tutaj. Trochę liczne te oddziały są niestety. Co ja takiego mogę zrobić? Na pewno i jeszcze raz uderzymy. A właśnie, dopóki są skrytobójcy, to nie mogę się ruszać po skrzyneczkę. Chociaż jeszcze się zastanawiam nad tym portalem demonów. <laughs> No, czy to nie może być po tej stronie? Czy teraz nie? Bijemy. Ale właśnie, mam pewien mały pomysł, tylko muszę mieć teraz ruch. Aha, to w sumie nie ma znaczenia. Chciałem zablokować te trzy pola za pomocą specjalnej umiejętności orzeszka, ale w tej chwili widzę, że to nie ma sensu. Czyli tak. Uciekać, próbować. Nie, nie. A może to spowoduje, że zawrócą. Czasami tak się zdarzało. Tutaj, o to wiadomo. Krwawy pentagram. I przyzwiemy jednostkę, która w razie czego tu będzie tankowała obrażenia. A, to się akurat udało. Najgorsze jest to, że nie mam tutaj nic. Pomyślmy. Tutaj przyblokuję i w razie czego ta jednostka się tu uda. Okej. Może zdążymy. Szanse są małe, ale jakieś tam są. Tu uderzymy, żeby osłabić. Mam trochę za mało szału. Ale jeszcze możemy to wygenerować. A, brakuje 29, muszę mieć. Aha, dobrze, to nie jest problem. Tutaj nic, ale może poczekamy.
To mi nie przeszkadza. Tutaj może się coś zmieniło. A, tylko że ja sobie zablokuję to pole i moja jednostka, ale nie, ona tak szybko się nie pojawi. Niech będzie, że tu. Jednak jakby na to nie spojrzeć, tu jest niezła blokada. Powiem wam, że to, co jest w skrzynce, nie jest takie ważne, jak właśnie możliwość tej blokady. Tu się pułapka przydała. <laughs> To się udało. Czyli moja jednostka mogłaby się tutaj dostać. Ale wiecie co? Nadal będziemy tu prowokować. Może jednostka zawróci. 29. O to chodziło. Zawiść. Tutaj. Czy tutaj? A niech będzie, że tu. O, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że ta jednostka nie pobiegnie tutaj. Oj. Tutaj nic. Nowa tura. To oznacza, że pułapeczka. Tak na wszelki wypadek tu. Nie, nie. Poczekamy. Tutaj nic. Zabij. A nie, nie ma kontrataku. Tu nic. A może poczekajmy. To ma sens. Tutaj. Osłabiamy. Dobrze. Jest, tylko teraz jak się tu dostać, więc po prostu uderzymy wpierw tak. Wszystkie trzy jednostki zostały. Tutaj musimy przebić sobie przejście. Okej. Tu wreszcie obiegniemy. A tu nic. 14. Czy to by mi coś dało? Nic. Czekamy. Tutaj. Aha, ta jednostka wykonała ruch, także nie możemy prowokować.
Nowa tura. Można by sprowokować w sumie. Albo jeszcze inaczej. Ogień. Teraz prowokacja tu. Świetnie. Nie! No, musiało to się zdarzyć. Teraz nie mam tutaj nic, co by blokowało. Musimy bić, żeby zabić. A jeszcze spójrzmy tu. Dobra. Najpierw strzelamy. Teraz. Aha. Dobrze, dobrze. Chciałem dobić, ale widzę, że skoro jednostka wykonała już swój ruch, to nie jest tak źle. Oczywiście tutaj musimy zajrzeć. Złoto. Ach, mogło być lepiej. To się do Achika przyda. Niech będzie. Czyli teraz bym musiał jakoś odseparować się od wroga. Kulka jeszcze nie. To by mogło coś dać, bo to pewnie mało. Aha. Czyli zrobimy coś takiego. Mam nadzieję, że to sprowokuje. Chociaż, bo ja wiem. Podejrzewam, że ta jednostka demonów jest wystarczającym prowokatorem. Nowa tura. Pułapka. Tutaj. Tu niestety nic, ale może się już coś tutaj... O, to są takie małe... O! To ma sens. Tutaj nic. I oczywiście osłabiamy. Formacja jest stosunkowo blisko, może wpaść w pułapkę. Chyba że zginie. No właśnie. Czyli została mi już tylko jedna duża formacja do pokonania. Tu by się pułapka przydała. Chyba że zdołam jakoś szybciej zabić. To może w ten sposób, żeby odsunąć od pułapki, która to pułapka tu się zaraz pojawi. Nie, to za mało da. Wolę troszeczkę przeciwnika denerwować.
Tu nic. Tutaj też nic, ale to już jest nowa tura, więc pułapka. Tak dla bezpieczeństwa. Tu osłabiajmy. To są całkiem korzystne, duże obrażenia. O. Także nie narzekajmy. Tu, a zobaczmy, bo może... O, właśnie. Może być coś fajnego. O, właśnie. Na to liczyłem. Chociaż demony też byłyby fajne, albo kaci. <laughs> A tak. Tutaj oczywiście kulka. 30. Pięknie. Dobrze, tym razem obrażenia. Dopóki tu jest pułapka, to możemy spokojnie bić. Szansa na to, że obejdą, jest raczej niewielka, ale jest możliwa. Oj, tutaj zniknęła pułapka, to nie jest dobrze. A, musimy to przyspieszyć. Bardzo przyspieszyć. Trucizna powinna zadawać obrażenia. Co turę. A, nie, nie, nie będziemy wabić. Czarna dziura, o właśnie. To może w ten... Aha, dobra, w ten sposób. Dużo to nie pomoże, ale zawsze jakieś obrażenia. Aha, to teraz będę musiał pułapkę tutaj jeszcze dać. Chyba że ta jednostka... Właśnie, nie ma wielkiego problemu. Albo mam jeszcze jeden pomysł. W następnej turze będzie można tutaj użyć tej całej drwiny. Ale jednak pułapka tu się może pojawić. Aha. Walczymy. Tylko w sumie gdybym tu i tu można by było pułapkę. Coś muszę wybrać, tylko... Aha, a może dajmy sobie spokój z pułapkami? Po prostu zabijmy to, no właśnie. Totem dobrze podpowiada. Trzeba to zabić. Właśnie, zrobimy tak. Tu. Jednostkę tu. Użyjemy drwiny. No właśnie. I się udało. Teraz tylko skubiemy.
Tym bardziej, że jednostka znajduje się na polu takim spowolnionym. Czy tu już coś fajnego jest dla mnie? Powiedzmy. Tutaj nic. Tutaj oczywiście osłabiamy. Ale może się uda orzeszkiem dobić albo pułapką. Tu niestety nic. Oj, pułapki znikają. Lepiej to zabijmy. Możliwie wcześniej. Czyli tak. Trucizna. Niech będzie. Niestety orzeszek ma za mało szału. Więc zabijemy w ten sposób. Świetnie. Oj, przekroczyliśmy połowę. Teraz tak, tu była taka skrzyneczka. A, i to możemy rozwinąć. Możemy zwiększyć czas trwania, ale szał urośnie, to troszkę nie bardzo. Może nową zdolność. Zadaje obrażenia fizyczne wszystkim wrogom. Obrażenia 200 do 300, chyba 50. Tarcza dla sojusznika 10% ogólnej liczby punktów życia straconych przez wroga. A to nowa zdolność przywołuje na pole bitwy demonicznego Amora, który rzuca klątwę na przeciwnika. To może być fajne. Bierzemy. To jest tak, żeby mnie tutaj żadna... Oj. <laughs> A powiedzcie mi, jak ta jednostka tutaj przeszła, skoro ja nie mogę tutaj przejść? To jest dopiero ciekawostka. Przecież oni jakoś tak tutaj z lasu wypadli. Ha. No nic. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym jeszcze tu powalczymy, tylko nie bardzo wiem z kim. Tu jeszcze jakaś formacja jest, prawda? Aha.